Wpływ tych hormonów powoduje na to, że orientacja seksualna tych nowonarodzonych dzieci bardzo często, częściej aniżeli wcześniej, jest po prostu niezbieżna z ich budową ciała. Na co dzień jesteśmy za pan brat stresem, który towarzyszy nam od samego przebudzenia się o tym, że się spóźnimy do pracy, albo będzie korek, albo ten. Później w pracy ktoś się na mnie krzywo popatrzył, albo coś mi się tam zawaliło, albo tego i tak się dzieje. Jeszcze na ulicy zamiast spotkać uśmiechniętą twarz i powiedzieć dzień dobry, to w ogóle to już w ogóle te formy życia towarzyskiego nie reagujemy, w ogóle nie ma tego, nie ma tego przepraszam, dzień dobry, dobry wieczór, <laughs> tych grzecznościowych zwrotów.
Nie reagujemy na to.
To zanika w tej chwili. Ludzie wchodzą, ja chodząc na korcie, czy w szatni będąc, gdzie się przebieram, ktoś wchodzi, nikt, jedna na 10 osób mówi dzień dobry.
Nie powie dzień dobry.
No, nie wiem, czy to jest niewyniesione z domu po prostu, bo w tych rodzinach po prostu tego typu zwyczaje zanikły, nie wynieśli tego od swoich rodziców, trudno powiedzieć. Trochę się, że tak powiem, zagalopowałem w tym wszystkim, ale faktycznie no, ten stres powoduje, że ludzie jednak się, no, są bardziej podatni na różnego typu choroby. Stres to jest jedna sprawa, a druga sprawa to są te zanieczyszczenia środowiska, które, no, powiedzmy, moje pokolenie powojenne jeszcze nie miało tego takiego bukietu tych różnych trucizn, które nas otaczają i które produkuje chemia i przemysł. A w tej chwili no, na przykład takie produkty jak endocrine disruptor, które są obecne i w kosmetykach, w pomadkach, w perfumach, w takich plastikowych, jednorazowych opakowaniach. Nawet ta woda mineralna sprzedawana w butelkach zawiera endocrine disruptors, czyli takie hormonalne związki, które są zbliżone swoją budową do hormonów. I one powodują, że powstały pewne problemy społeczne, które za czasów moich nie istniały. Może ludzie też byli bardziej zamknięci i taki coming out i ujawnienie swoich zainteresowań seksualnych no, było źle widziane. Ci więksi aktorzy, było publiczną tajemnicą, że ktoś takie zainteresowania ma. A w tej chwili jednak to jest sprawa otwarta, ale ona też jest bardzo popularna.
To nie wynika z tego, że jest moda na to, czy to jest wynik wpływu tych substancji. Dlatego, że one, mając budowę zbliżoną do hormonów płciowych, wpływają na dziecko w łonie matki. I żeby było śmiesznie, to tak jak ta matka wszystko by zrobiła, żeby to dziecko było najzdrowsze i żeby się urodziło wspaniałe, to okazuje się, że te toksyny zawarte w ciele matki, które no, ona nazbierała jedząc, perfumując się, malując usta i różne inne rzeczy robiąc, dostają się do dziecka. I ta matka świadomie zatruwa dziecko, no, nie mając nie chcąc tego absolutnie.
Nie chcąc o tym zielonego pojęcia.
I one wpływają, przecież wykształcają się różne narządy, wykształca się nasz mózg, wykształca się pewna orientacja seksualna. I wpływ tych hormonów powoduje na to, że orientacja seksualna tych nowonarodzonych dzieci bardzo często, częściej aniżeli wcześniej, jest po prostu niezbieżna z ich budową ciała. To rodzi różne właśnie tego typu zaburzenia, które są wynikiem działania tych, nie tego, że ktoś ma takie inklinacje, bo coś mu się spodobało, czy uległ modzie, tylko on po prostu jest ofiarą tego pollution, tego zanieczyszczenia środowiska.
Zaburzenia
I no, to jest drugi taki ogromny problem, właśnie te endocrine disruptors, które też powodują, że na przykład nasienie mężczyzn dramatycznie spada. Jakość nasienia w tej chwili, jeżeli powiedzmy czynnik męski w bezpłodności małżeńskiej, no niedawno to było 10-20%, to teraz to jest 30-40%, bo jakość nasienia mężczyzn ciągle na przestrzeni ostatnich 10-15 lat dramatycznie spadła. Spada i cały czas spada i wizja tej seksmisji, gdzie mężczyzny dwóch zatrzymano i po prostu zbiera się <laughs> tą spermę, żeby utrzymać żywotność, świat, tak?
Świat po prostu, tak.
To jest bardzo prawdopodobne i te banki spermy niewykluczone, że niedługo będą robiły, że tak powiem, ogromne furorę i biznesową, dlatego żeby utrzymać no, życie na planecie naszej, bo do tego dojdzie, jeżeli dalej będziemy tak ją zatruwać.